15 sekund, mikrofony włączone.
Słuchacie Radia Warszawa na 106,2 audycji
Zupełnie inny świat!
Tu DJ Jabłko. Dziś będziemy rozmawiać o Pradze. Jaka jest Praga i co czujecie o Pradze? Mamy pytanie dla słuchaczy. Z czym kojarzy wam się Praga? Nasz numer telefonu to 022 670 10 00. Możecie także pisać na nasz numer gadu gadu 6361494.
Rozmawiać o tym, jakim miejscem do życia jest Praga. Dzwońcie do nas, dzielcie się swoimi refleksjami. Chcemy też pogadać o tym, czy czasem nie jest tak, że Praga to tylko pewien stereotyp, to tylko pewien kadr z filmu, na przykład Rezerwat. Czy to jest tak, że Praga naprawdę się zmienia, w jakim stopniu zmienia się dla mieszkańców, a w jakim tylko dla turystów z innych części Warszawy? O tym wszystkim chcemy dzisiaj z wami rozmawiać.
Czy Praga jest niebezpieczna, słuchajcie?
Ja jak chodzę czasami po Pradze, to jest jakiś strach. Czasami. Jak widzę, że jakiś stoi banda jakichś chłopaków, no to czasami aż boję się przejść, ale jednak mieszkam na Pradze i idę dalej. Nie zatrzymuję się i nie myślę o tym.
Słuchajcie, a wy mieszkacie właśnie na tych ulicach, o których ty, Jarek, mówiłeś, na Środkowej, na Strzeleckiej. Jak tam jest z bezpieczeństwem? Andzia, jak jest na Środkowej?
No na Środkowej, no to tam są tacy małolaci, zostawiają bramę, jak ktoś idzie, tacy jacyś nowi, prawda, nie znają ich, no to właśnie zostawiają bramę i tam próbują zaczepiać, a no takich już znajomych to nie zaczepiają.
Ale próbują zaczepiać po to, żeby coś wyłudzić, jakieś pieniądze, czy żeby po prostu, nie wiem, nawiązać jakiś kontakt, czy żeby po prostu wlać komuś.
Nie, mi się wydaje, że na przykład oni zaczepiają po to, żeby się ponabijać z tych ludzi.
Kojot, a ty boisz się chodzić po Pradze?
No, nie wiem, nie za bardzo. No bo ja tam olewam takie grupki, które na przykład idą i coś tam zaczepiają, po prostu odwracam się i idę dalej.
Po prostu mam starszego brata.
<laughs> Nie.
Na 106,2 to z całą pewnością jest to audycja
Zupełnie inny świat.
Stop.
Śmiało, śmiało.
Dzisiaj będzie muzyka związana...
Zapraszamy do
With your feet on the air, your head on the ground.
Try this trick and spin it. Yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself,
Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.
I was swimming in the Caribbean. Animals were hiding behind the rock, except a little fish. But they told me swear, trying to talk to me, so I went,
Where is my mind? Where is my mind? Where is